Czy chcesz wiedzieć, jak możesz podnieść wartość swojej oferty bez obniżania ceny, przekonać ludzi do częstszych zakupów bez bycia nachalnym i jednocześnie podnieść ceny bez utraty klientów? W takim razie poświęć mi dziesięć minut swojego czasu, a ja pokażę Ci, jak to zrobić. Cześć, z tej strony Łukasz Hodorowicz, a to jest dwieście ósmy odcinek podcastu Marketing z głową. Podcastu, w którym zajmujemy się klientologią, czyli połączeniem marketingu i psychologii konsumenta. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to musisz wiedzieć, że własną, skoncentrowaną porcję klientologii w każdy poniedziałek możesz dostać prosto na swojego maila. Wystarczy, że zapiszesz się do newslettera Marketing z głową. A jeżeli na maila zaglądasz rzadko, dołącz do naszej facebookowej grupy. Linki do newslettera i do grupy znajdziesz w opisie tego odcinka podcastu. Dlatego teraz zatrzymaj się, zapisz do newslettera, dołącz do grupy, a ja na Ciebie poczekam. Gotowe? Świetnie! W takim razie do dzisiejszego tematu. Pod koniec lat czterdziestych ubiegłego wieku firma De Beers wywinęła największy marketingowy numer w historii. Jednym zdaniem uszczęśliwiła żony na całym świecie i uszczupliła portfele przyszłych mężów. W jaki sposób? Żeby o tym porozmawiać, musimy cofnąć się do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, które niepewnie podnoszą się z kolan po wielkim kryzysie. Rząd stara się reaktywować gospodarkę, zachęcając konsumentów do częstszych zakupów. Najszybciej odbudowują się branża spożywcza i odzieżowa. Najwolniej dobra luksusowe, w tym biżuteria. Dlatego De Beers, największy producent diamentów, próbuje zrestartować branżę na własną rękę. Firma dogaduje się z agencją reklamową N W Ayer, która wkrótce stworzy dwie linijki tekstu i na zawsze zmieni zwyczaje zakupowe przyszłych mężów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Frances Garrett, copywriterka zatrudniona przez N W Ayer, wystukała na klawiaturze słowa A diamond is forever. W ten sposób zbudowała lingwistyczne połączenie między trwałością klejnotu a wieczną miłością. Ale to było dopiero drugie najlepsze hasło tej kampanii. Pierwsze było jeszcze bardziej niepozorne i brzmiało: powinieneś wydawać miesięczną pensję na pierścionek zaręczynowy. Dlaczego to hasło było lepsze? Bo w marketingu liczą się mierzalne wyniki. A pod wpływem wspomnianej linijki tekstu mężowie co prawda nie wydawali miesięcznej pensji na pierścionki, ale wydawali kilkutygodniowe zarobki. Przynajmniej do pewnego momentu. Bo w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku marka De Beers przyznała się do pomyłki i zmieniła hasło reklamowe na na pierścionek zaręczynowy powinieneś wydawać dwumiesięczną pensję. Tradycja przetrwała, a dziś wiele osób wierzy, że odpowiednią ceną pierścionka zaręczynowego jest trzymiesięczna pensja. Wszystko dzięki heurystyce zakotwiczenia. Zjawisku, pod wpływem którego opieramy swoje szacunki na podanej wartości. Jak dokładnie to działa? Pomyśl o dniu miesiąca, w którym obchodzisz urodziny. Masz to? Świetnie. Teraz wyobraź sobie, że chcę sprzedać Ci szczelnie zapakowane pudełko. Nie wiesz, co jest w środku. Tam może być tablet, ale równie dobrze może tam być tylko porcelanowy kubek. Ile jesteś gotowa zapłacić za pudełko i jego zawartość? Podaj konkretną kwotę. Oczywiście nie mam pewności, jaką kwotę zdarzyło Ci się zaproponować, ale wiem jedno. Jest ona uzależniona od daty Twoich urodzin. Osoby, które świętują urodziny na początku miesiąca, zaproponowały niższe kwoty od osób urodzonych po piętnastym. Dlaczego? Ponieważ zarzuciłem kotwicę. Szacując wartość pudełka, Twój umysł oscylował wokół daty urodzin i nie potrafił zbytnio się od niej oddalić. Heurystyka zakotwiczenia to błąd poznawczy. Twój mózg, kiedy tylko może, unika ciężkiej pracy. Szuka skrótów i idzie po linii najmniejszego oporu. Zamiast samodzielnie oceniać wartość, na przykład wspomnianego pudełka, będzie sugerował się jakąkolwiek inną liczbą, która jest dla niego wygodna. Dzięki temu podejmie decyzję szybciej i łatwiej, ale kosztem jej jakości. Jednak w większości wypadków decyzja wystarczająco dobra wystarczy, aby twój mózg zadowolić. Wiem, myślisz, że ty jesteś zbyt sprytna, żeby dać się na to złapać. Ale heurystyka zakotwiczenia pojawia się w marketingu pod wieloma postaciami. Czy burger za pięćdziesiąt złotych to dużo czy mało? Trudno powiedzieć. Raczej dużo. A jeśli powiem, że to cena promocyjna i normalnie musiałabyś zapłacić dziewięćdziesiąt złotych. W tym momencie cena pięćdziesiąt złotych jest bardziej do przełknięcia. A skoro mówimy o promocjach, co wolisz? Rabat dwadzieścia złotych na buty, które kosztują czterysta trzydzieści złotych, czy te same buty, ale dziewięćdziesiąt złotych taniej? Większość osób bez wahania wybiera drugą ofertę, mimo że obie pary butów kosztują tyle samo. Dla twojego mózgu liczba dziewięćdziesiąt jest większa od dwudziestu, dlatego woli rabat kwotowy. Ale heurystyka zakotwiczenia przydaje się nie tylko przy rabatach. Dzięki niej możesz podnieść wartość swojej oferty, przekonać klientów do częstszych zakupów i podnieść ceny bez utraty klientów. Jak w takim razie podnieść wartość oferty bez obniżania ceny? Zrób to samo co marka De Beers. Stwórz hasło, które zakotwiczy konkretną wartość w głowach klientów. Mój znajomy skarżył się kiedyś na to, że ludzie odwracają się na pięcie, gdy słyszą, jak wysokie ma ceny usług. Poradziłem mu, żeby zanim poda klientowi wysoką cenę, wcześniej zakotwiczył go na jeszcze wyższej.
Na przykład powiedział coś w stylu: proszę się nie martwić, to nie będzie kosztowało stu tysięcy złotych. Naturalnie później serwuje klientom niższą kwotę. Podziałało. A jak przekonać klientów do częstszych zakupów? Producent zup Campbell zauważył, że heurystyka zakotwiczenia przekonuje klientów do większych zakupów. Wystarczyło zasugerować konsumentom zakup konkretnej liczby produktów. Wcześniej klienci kupowali średnio trzy puszki zupy. Gdy producent wprowadził limit maksymalnie dwanaście sztuk, klienci sięgali po siedem puszek. Chcesz to wykorzystać, ale nie chcesz ograniczać klientów? Po prostu zasugeruj im. Kup cztery na później. A jak podnieść ceny bez utraty klientów? Porozmawiajmy o kawie. Czy jesteś na tyle szalona, aby zapłacić czterysta złotych za kilogram kawy? Nie sądzę. A co powiesz na kawę ze Starbucksa za dwa złote? <laughs> Wiedziałem. Dokładnie tyle zapłacisz za kapsułki Nespresso Starbucks. Jednak jeśli rozgryziesz liczby, to zrozumiesz, że w przeliczeniu na kilogram kawy płacisz czterysta złotych. Dlatego Nespresso zakotwiczyło swój produkt o kawę w drogiej kawiarni. Dzięki temu nikt nie porównuje kapsułek z kawą w torebkach. Wszyscy zestawiają je z kawą w Starbucksie. Chcesz to wykorzystać? Znajdź droższą alternatywę dla swojego produktu i stwórz porównanie. Sprzedajesz drogi proszek do prania? Opowiedz o nim jak o taniej alternatywie dla droższej pralni chemicznej. Heurystyka zakotwiczenia to potężne i nadal niedoceniane narzędzie etycznej perswazji. W każdej branży warto korzystać z niego inaczej. Dlatego testuj, eksperymentuj i inspiruj się dzisiejszymi przykładami. Powodzenia! A jeżeli znasz kogoś, komu dzisiejszy odcinek podcastu Marketing z Głową może się przydać tak samo jak tobie, udostępnij go dalej. Możesz to zrobić na Facebooku, w Messengerze, w WhatsAppie, w mailu. Jakikolwiek sposób będzie świetny. A jeżeli w tym momencie słuchasz mnie w Apple Podcast, Spotify albo oglądasz na YouTubie, nie zapomnij zasubskrybować i wystawić pod podcastem recenzji. Dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Marketing z Głową, marketingowego podcastu numer jeden w Polsce. Cześć!